Jaki miły dzień. A to co? We live, we love, we like. O nie, tylko nie trendy z TikToka. Piu. Ble. Czy to Freddy Fazbear? Or, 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 or. Piu. Gdzie on jest? O mój Boże, jestem w kościele. A nie, czekaj, to Backrooms. Okej, ubrałem bluzę i muszę się pozbyć trendów z TikTok. Razem z moją pseudo-ekipą. Kubek, powiedz mi, gdzie jest moja armia? Poszli na lody i dostali biegunki. Tylko tak mogę się ich pozbyć. Piu! No tak, przecież jestem nieśmiertelny. Gdzie mój pistolet? Piu, piu, piu! Au! Muhahaha, ale głupi, myślał, że jestem Kubek, a ja jestem Kubek. Hitlerowąsy. Zostaw subika i lajka, mordeczko. Nie zapomnij wpadnąć na inne odcinki. To tyle ode mnie. Papatki. Miau. Wbijcie też na kanał Kubka Dwuusznego, który jest jakby moim partnerem.